Chodź. Tak. No chodź. No chodź, nie bój się. No chodź. No. No już siedzisz. No. No już. Moje malutkie zwierzęta. Moje kochane zwierzęta. Trzy dziewczyny. Lolusia, Dianusia i Lisusia. <laughs> Moje trzy dziewczyny. Nie bój się, ty łobuzie. <clears throat> Liska nie lubi z psami. Czas do pracy, moje dziewczyny. Czas do pracy. Witajcie, moi kochani, na moim kanale Siedlisko Drzewo. Z tej strony Teresa Firkowska, Lola Firkowska, Dianka Firkowska i Lisunia Firkowska też. <laughs> Dzisiaj trzy dziewczyny ze mną tu siedzą sobie na kanapie. Jak mam wolną chwilę, to po prostu tutaj taki sobie robimy mizianiowy dzień, mizianiową chwilkę odpoczynku. E, dziewczyny uwielbiają. Tato wygłupia się cały czas, wygłupia się cały czas łobuziara. E, Dianusia lubi leżeć. <laughs> Lisunia lubi, jak ją głaskam, ale w domu już na fotelu sobie siedzimy i się głaskamy, się przytulamy, bo przy psach to ona nie lubi. <clears throat> No, dziewczyny, tak, tak.
Buziaki moje, moje łobuziaki, moje łobuziaki. Piesciochy, piesciochy moje. No i moi kochani, dzisiaj e, sianko. No wczoraj były jakieś patyki, przedwczoraj kompozycja, więc dzisiaj stwierdziłam, że sianko. E, ponieważ do sianka <clears throat> później mogę nie wrócić, bo e, teraz już jest zaraz w przyszłym tygodniu połowa lutego i luty naprawdę szybko mija, zawsze szybko mija, on jest krótszy niby tam o dzień czy dwa, ale, e, ale jest e, krótszy i on po prostu szybko mija. Więc stwierdziłam, że e, nie będę miała później czasu na to, żeby robić już te dekoracje takie do domu, przed dom, e, na taras, czy gdzieś tam w Ładnaganach na przykład, jak ja te dekoracje sobie robię. Nie będę miała tak dużo czasu na to, ponieważ tak naprawdę w lutym to będę robić, później w marcu zostaną mi tylko już zamówienia, które będziecie cały czas zamawiać. Zresztą teraz cały czas ja robię i cały czas te zamówienia realizuję. Jest ich mnóstwo, bardzo serdecznie dziękuję z całego serca. No i kochani, jest co najważniejsze, po prostu później będziemy robić wielkanocne dekoracje, bo Wielkanoc w tym roku jest na początku kwietnia. Więc niektórzy się dziwią, dlaczego ja robię wielkanocne dekoracje w, w styczniu czy w lutym, ponieważ no niestety nie mam na to później czasu. Później czasu już nie będzie, bo będą e, e, różne kompozycje e, przed dom, już kwiatki się pokażą w marcu. No i na pewno na marzec będziemy robić jakieś aranżacje na zewnątrz, typu dekoracje przed domem, dekoracje domu i, i tym podobne, bo, bo już kwiecień to już odpada, to kwiecień, kwiecień to się nie liczy, to kwiecień to już świętujemy, już nie ma, już w kwietniu nawet wysyłek nie robię, wielkanocnych oczywiście, tylko inne jakieś wysyłki cały czas robię, ale pod kątem stricte Wielkanocy już nie będzie wysyłek. Ja zresztą wysyłki chyba będę robić tylko do dwudziestego, dwudziestego piątego chyba tak, tak tydzień sobie zostawiam przed świętami wolnego, żeby sobie ogarnąć dom, sprzątnąć i przygotować się do świąt. No więc <clears throat> do tego dwudziestego piątego myślę, że do dwa, dwa, dwudziesty, dwudziesty piąty jeszcze nie wiem, jak to wyjdzie w, w praniu, ale tak ostatnie wysyłki będę robić. <clears throat> Oczywiście w marcu. Więc e, zaraz połowa lutego i tak naprawdę może, może zostanie takiej pracy, takiej pracy miesiąc. Takiej pracy stricte e, e, twórczej zostanie miesiąc, więc a jeszcze mnóstwo, mnóstwo różnych rzeczy e, będzie.
Świątecznych, dekoracje różnego rodzaju, no, no po prostu zawsze ja mam głowę pełną pomysłu, a jak już jest słońce, jak już wyjdzie słońce, póki co dzisiaj w ogóle widzieliście, nic świata nie widać, e, bo właśnie przyszła odwilż i u nas zaczęło topnieć na gwałt urety, jak y, wczoraj było minus dziesięć, to dzisiaj jest plus y, tam dwa, trzy, tak, więc one i przez noc było też na plusie, więc to po prostu na gwałt urety zaczęło wszystko tak parować, topnieć i po prostu wielka mgła, mleko wszędzie. <laughs> No i, no i po prostu czekam na to słońce. Z niecierpliwością czekam na słońce. Już baśki się gdzieniegdzie zaczynają w takich e, zacisznych miejscach, już zaczynają się gdzieś tam pokazywać, bo jak było mroźne, to słoneczko jednak świeciło i troszkę gdzieś tam popękały te baśki, ale jeszcze niewiele, więc jeszcze chwilkę czekam i już myślę, że pod koniec lutego ruszamy już ostro z baziami, będziemy robić fajne dekoracje baśkowe. Ale dzisiaj, no dzisiaj jeszcze, dzisiaj jeszcze mam pięć patyków. O, byłam sobie, właśnie ucięłam patyki. Na spacerze znalazłam takie drzewka połamane, no to a przycięłam takich pięć patyków. Pięć patyków, do czego pięć patyków? A no właśnie, cztery patyki potrzebuję na nóżki, a jeden na szyjkę. E, po to, żeby zrobić co? Barana. No wiem, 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 robiłam już barana, ale to będzie taki fajny, nietypowy, taki fajny baran. Zrobię takiego barana, yy, takiego bardziej realistycznego niż takiego, który ostatnio robiłam, taki zabawkowy, bardziej taki trochę śmiesznawy. A tutaj zrobię taki troszkę bardziej taki przypominający realistycznego barana. No więc biorę się do dzieła. Aha, nie ten sznurek. Do takich większych rzeczy biorę zawsze sznurek sizalowy. Jutowy nie nadaje się, bo mo, nie mam takiej opcji mocnego nacis-, zaciskania sznurka na sianie, a tutaj trzeba zaciskać. Więc pierwsze co, obtoczę sobie moje patyki cztery siankiem i do tego później zrobimy tułów i do tego tułowia oczywiście dorzucę sobie później resztę części ciała. Tułów z, z głową od, od razu robię, ale tutaj zrobimy fajnie właśnie takie nóżki obtoczymy. Zaraz Wam pokażę, cztery nóżki już gotowe i będziemy robić tułów z szyją i głową jednocześnie, bo to nie jest trudne, naprawdę to nie jest trudne. Myślę, że e, powolutku trzeba ćwiczyć, no naprawdę, no to nie jest tak, że od razu wszystko się wszystkim udaje. E, Może, <laughs> może niektórym się udaje. <laughs> No ja często robię tak, że... Ale ja to mam lata doświadczeń, więc w ogóle na mnie nie patrzcie pod tym kątem, że ja bez niektóre rzeczy robię tak spontan i już mi się udają, bo ja po prostu całe życie siedzę w tym, więc nie ma takiej po prostu opcji, żeby mi się nie udało, więc ja to w, po prostu w ten sposób biorę. Ale trzeba, na przykład inne dziedziny życia, yy, w których się nie znam, próbuję. A jak się nie uda, to się nie uda. Yy, będę próbować dalej, więc zapraszam do działania, do tworzenia właśnie takich nietypowych, fajnych dekoracji przed dom, na taras, na ganek. Świetnie będą wyglądać. Więc za chwilę zobaczycie cztery nóżki i będziemy robić e, resztę części ciała. Więc działam. No i mam cztery nóżki już zrobione i teraz przechodzimy do tułowia. Więc tułów ogólnie zrobimy najpierw kulkę, a później ją będziemy kształtować, dołożymy, dołożymy szyjkę, główkę, e, więc to w międzyczasie będę pokazywała. Co tam, Lisunia, podoba Ci się? <laughs> Lisuni się podoba mój sznureczek. <laughs> Widzicie? Znalazła zabaweczkę. No, Lisunia, co tam? Fajna zabaweczka. Nudzi Ci się, widzę, co? Liska? <laughs> Lisuśka. Zostaw to. To jest mamuni sznureczek. No i będzie mi tutaj teraz sznurek zabierać. Więc robię taką konkretną, porządną e, sobie tutaj mm, kulkę, ponieważ mam dosyć duże nóżki i e, ten baran będzie taki konkretny. Och, gdzieś tyle, nie, jeszcze więcej tyle. Myślę, że tyle. Na razie. Można zawsze dołożyć. Związuję całość. Nie będzie za mało, już to widzę. I sobie obtaczam na razie i zaraz będę do tego dokładać. I teraz do mojego siana zrobię takie delikatne otwory i wsunę no, moje nóżki. Po kolei będę wsuwać po cztery nóżki i jeszcze dołożę do nich trochę siana. Po kolei po jednej nóżce sobie dokładać będę.
I zobaczcie, już mam taki ala taborecik. Taki ala taborecik. I dorzucam teraz e, szyjkę. Szyjka już nie musi być obtoczona, bo tu szyjkę obtoczę już e, w całości. Zrobię sobie tylko e, tutaj taki otwór, wgłębienie, żeby sobie zanurzyć mój kijaszek.
No i moi kochani, mam wszystkie części baranka i teraz mogę go złożyć. Chodźcie, zobaczycie, jak to zrobię. Zobaczcie, jaki fajny, śmieszny baranek. Ale brakuje mu właśnie fajnych akcentów pod tytułem e, różki, które zrobiłam. I zaraz mu e, oczywiście tutaj przykleję te różki. E, taki baran ma piękne, duże rogi. Widzicie, jakie rogi baraniste. <laughs> Super. Tak mu tutaj przykleję. Na razie muszę po prostu przytrzymać trochę e, te dwa rogi. Bo drucik utrzyma go w miejscu. O, bo tak to się nie przyklei. <laughs> Niestety nie wszystko od razu wiem, jak zrobić.
Czasami wiem, czasami nie wiem. Po prostu akurat tego barana robię pierwszy raz. Więc nie wiedziałam, jak go tutaj zmontować. Ale zaraz się naumiem. Tara! I jak wam się podoba mój baranek? Jestem zachwycona tym baranem. Normalnie jak żywy, jak żywy, nie? Super wyszedł. Naprawdę jestem zadowolona. Yy, fajny baran przed dom, na taras. No, nawet w domu postawić sobie takiego barańca to jest fajna sprawa. Myślę, że naprawdę yy, jest, jest fajny. Wyszedł mi fajnie, chociaż yy, yy, bałam się, że mi wyjdzie jakiś niekształtny, ale wyszedł dobrze. Jeszcze trochę nad rogami będę musiała popracować. Ogólnie na pewno w rogi będę dawać druty, żeby łatwiej się formowało i łatwiej tak yy, przylegały, więc będę na pewno drutować yy, rogi. E, oczywiście wrzucam na sklep, e, wiecie, siedlisko drzewo kropka p l, znacie już y, mój sklep, już nie, niektórzy niektórych rzeczy e, tam się nie mogą doczekać, ale sukcesywnie jak coś się wyprzedaje, też e, staram się coś nadrobić, więc e, zaglądajcie, a e, no właśnie, coś nowego zawsze się pokazuje. Więc kochani, ja już na dzisiaj się z wami żegnam. Myślę, że dacie radę, poćwiczcie, popracujcie, nie musicie od razu takiego wielkiego baranica robić. Ja akurat takiego zrobiłam, więc y, kochani, bardzo serdecznie dziękuję za wspieranie, za polubianie i za subskrypcję i widzimy się w kolejnej realizacji. Do zobaczenia! Pa!